Powiesz hej?
Hej.
Witamy się w kolejnym odcinku i dziś robimy odcinek wielkanocny troszeczkę, bo zabieramy się za przygotowywanie babeczek, czyli robimy dwie wersje babeczek i jedne to będą marchewkowe, bezglutenowe babeczki, a drugie to klasyczne waniliowe cupcake'i.
To. Mama. To.
Tak, tu mamy składniki już przygotowane, bo zaczniemy od marchewkowych. I oczywiście potrzebujecie papilotek. Nas zainspirowały takie o z Pepco, zwyczajne papilotki i to za 6 zł mamy taki zestawik i jest tutaj 25 sztuk, czyli 24 sztuki, czyli na dwie blaszki klasyczne do babeczek. Więc będziemy dekorować też jeszcze fajnie na koniec i będziemy korzystać z inspiracji z Pinteresta. Tak? Dobra, to zabieramy się za ciasto. Zacznijmy od składników potrzebnych. My te bezglutenowe będziemy robić z połowy porcji. Jak chcecie sobie zrobić więcej, to po prostu zrobicie z większej ilości. Już podaję Wam składniki. Także potrzebujemy 85 g mąki bezglutenowej, klasycznie, tej co my zawsze używamy. 100 g ciemnego brązowego cukru, 100 g startej marchewki, czyli jedna cała marchewka, taka większa, 40 g jogurtu naturalnego, jedno jajko w temperaturze pokojowej, 60 ml oleju słonecznikowego.
Co? Mama.
I teraz nasze suche składniki to będzie 1/4 łyżeczka soli, 1/4 łyżeczka sody oczyszczonej, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki cynamonu i pół łyżeczki imbiru. No i do tego jeszcze właśnie ta wanilia, pół łyżeczki cukru waniliowego albo esencji waniliowej.
Ta.
Tak to. Zaczynamy od połączenia mokrych składników, czyli dodajemy jajko, olej i jogurt naturalny.
Asia. Nie. Mhm.
Mieszamy. <laughs>
Mama. To. Se.
Chcesz dodawać?
Mhm.
I do tego możemy dodawać nasze przyprawy, proszek do pieczenia, wanilię, brązowy cukier i mąkę bezglutenową. Chcesz mieszać?
Mhm.
I na sam koniec zaraz dodamy marchewkę startą. Mieszasz? Pomóc Ci?
Nie.
To teraz to dokładnie musimy wymieszać. Jak wymieszamy, to dodajemy marchewkę i w międzyczasie piec na 175 stopni.
Siup.
Siup.
Ta.
Co mi się?
Siup.
Co siup? To dodajemy marchewkę. I mieszamy. I nasze ciasto na pierwsze babeczki już jest gotowe. Ogarniamy przestrzeń i szykujemy papilotki.
To.
I tak szczerze to powinno ich wyjść tylko 6. Więc zobaczymy, czy będziemy wyciągać. A i mama to zrobi, bo tu jest dosyć rzadkie ciasto. W następnym tobie dam, dobra? I uzupełniam tak do 3/4 foremki.
Mama. Ta. O. An.
Wyszło nam 7 babeczek. Jedna gratis. Więc resztę papilotek wyciągamy. Wstawiamy do pieca nagrzanego do 175 stopni i pieczemy 25-30 minut, ale to obserwujemy, bo każdy piec inaczej piecze. Dobra, to teraz w międzyczasie, jak nam się pieką nasze marcheweczki, to zabieramy się za robienie ciasta na drugie babeczki, czyli na klasyczne waniliowe cupcake'i. 1 i 1/4 kapa mąki zwykłej białej. My używamy tym razem normalną. Jak chcecie używać bezglutenową, może być też bezglutenowa. 1/2 kapa masła w temperaturze pokojowej. 3/4 kapa białego cukru. 2 jajka w temperaturze pokojowej. 2 łyżeczki cukru waniliowego. A nie, sorry, 2 łyżki. 2 łyżki. Pół łyżeczki soli i 1 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia. Mlekiem nie wjadę, bo mam go za dużo, więc nie ma kadru takiego, wiecie, fancy. Więc pół filiżanki mleka. Zaczynamy od przygotowania cupcake'ów, czyli wrzucamy sobie najpierw masło do miski z cukrem. I do masła wsypujemy od razu cukier. I ubijamy na puszystą masę. Między ubijaniu możemy sobie to jeszcze tak pozgarniać, żeby nam się wszystko dokładnie ubiło. Do masła i cukru, jak już się nam troszkę ubiło, dodajemy cukier waniliowy lub esencję waniliową. W zależności od tego, co macie. Od razu do tego dajemy 2 jajka i ubijamy. To teraz pauza na miksowanie i będziemy dodawać mąkę, proszek do pieczenia i sól. Wygląda wasza masa tak jak ta, czyli może wyglądać na trochę zważoną, to nic do zmartwienia się nie dzieje. Dodam mąkę, już będzie ładnie. Także dodajemy łyżka po łyżce, będziemy miksować i tak sobie powoli dodawać.
I w połowie dodanej mąki dolejemy całe mleko i później jak wymieszamy mleko z ciastem, już dodamy resztę mąki. I też to będzie łyżka po łyżce z mąką, nie? Ale zaczynamy od mleka. No, no, no. I się odsuń, bo jest hot. Wyciągamy 25 minut i jeszcze sprawdzimy, czy się upiekły, żeby mieć pewność. Dobra, jeszcze damy 3 minutki. Bo z tymi bezglutenowymi to nigdy nie wiadomo. Także tutaj mamy już gotowe ciasto i zaraz będziemy je przekładać do foremek, ale już właśnie, już kończą nam się piec te marchewkowe, ale zanim je przełożymy, to musi nam foremka ostygnąć, także tak. To już blaszka ostygła, wykładamy papilotki. Ja teraz wyłożyłam takimi różowymi, żeby było coś innego.
Mama.
Uzupełniamy sobie i mi wyszło z tej ilości ile babeczek? 11. Czyli w sumie wszystkich <laughs> mamy... Nie, zaćmy mamy. Nie. Tam mi wyszła jedna za dużo, tu mi wyszła jedna za mało, więc tak. To teraz, jak królik obwącha wszystko, to nastawiamy na 175 stopni piekarnik, tak jak poprzednich. Grzanie góra-dół i na też 20-25 minut. Tak, Boba?
Pa. Cio.
Wow, jak widzicie, Luna już szykuje końcówki do dekorowania, bo to przyszedł już ten czas, żeby dekorować nasze cupcake'i i babeczki marchewkowe. Krem my mamy już gotowy, już wiele razy go robiłyśmy, na przykład odsyłam Was do tego, jak zrobić ten krem maślany do filmu z przepisem na świnkowy Torcik i do filmu, gdzie jest po prostu przepis na sam krem maślany. My dzisiaj użyjemy kremu maślanego, klasycznego i bez barwienia, więc on będzie taki lekko żółtawy, powiedzmy, że biały, bo będziemy robić owieczki, króliczki i koszyczki z jajeczkami, ale to się okaże, jak nam to wyjdzie, więc potrzebujemy po prostu jeden worek do tego i jedną końcówkę. Do króliczka to sobie to wygładzimy, ale po prostu będzie wszystko już w jednym worku, więc tak. Więc ja sobie przygotuję stanowisko do dekorowania i wracamy za sekundę. A jeszcze będziemy używać masy cukrowej do pewnych elementów. Przekładamy całość kremu do worka, odcinamy sobie, wkładamy końcóweczkę.
Yummy. Mmm.
Możesz spróbować tak. Dobra, i mamy taką, powiedzmy, że stabilną konstrukcję i przykładamy krem. Dobre?
Mhm. Mm.
Zaczynamy od babeczek z koszyczkiem, takim gniazdko z jajeczkami, tak. Inspo z Pinteresta wstawimy Wam, żeby pokazać, jak na Pinterestie wyglądają. I my wykorzystamy takie jajeczka, to są o takie, taka mini paczuszka. Także gniazdka zrobimy pewnie z 3 sztuki na razie na tych waniliowych babeczkach, więc zabieramy się za zrobienie gniazdka. Teraz wybierzemy sobie ze 3 kolory, tak? Bo tu chyba są, nie?
Ja. Ja.
Jajeczek. No i zaraz będziesz układać, tak?
Mhm.
Dobra, takie jajeczka. Teraz ułożymy sobie jajeczka jak w gniazdku. Poczekaj, Luna. Zaraz.
Ja.
Ty zaraz drugie ułożysz, ok?
Mhm.
Dobra. To my użyjemy taką posypkę.
Ja.
Taki kolorek ma ładny, pastelowy. Wysypiemy trochę na rękę i Luna obsypie.
Mhm.
Dziękuję. No i będzie takie cute, kolorowe. To patrzcie, pierwsze oczywiście jest jakie jest. I teraz zrobiłam tak, że zaczęłam od środka i po prostu jeszcze dwie warstwy w górę. Czyli wtedy wychodzi nam fajne gniazdko, więc Luna może sobie uzupełniać. Taki jeszcze jeden zrobisz, tak? Tą, a tu może tą drobniejszą.
Mhm.
No. Czekaj, aby to zamknę. Luna wróciła do gotowania.
Bardzo ładnie. To trzy babeczki mamy gotowe, wyszły nam trzy ładne sztuki i zabieramy się za kolejne wzory. Dobra, to teraz będziemy robić pupki króliczków, czyli wykorzystujemy białą masę cukrową i różową na łapki, żeby te poduszeczki było widać. Także tu macie foteczkę inspiracji i zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Najpierw zrobimy ogonek, taki nie za duży, nie za mały i dwie łapki na każdą babeczkę. Ogon będzie kuleczką, czyli taki ogonek. I teraz łapki, czyli jakoś tak coś ten, tego, nie? Wiecie, każdy wie, jaki królik ma łapę, nie? No, imagination.
Daj.
Co to jest?
Dzieci.
Dzidzi to jest?
Dzieci.
A, o, to dzidzi? Luna robi dzidzi.
Dzieci.
Ślicznie. Mamy stópki, ogonek i teraz robimy pupu. Dobra, to nakładamy krem i zaraz go sobie wygładzimy nożykiem. Dobra, i my zrobimy jakąś taką kulkę i zaraz obsypiemy to jeszcze posypką. To jest taka najbardziej pastelowa, wielkanocna. I teraz dodamy do kremu na ogonek. Kurde, nie. A może on się tak wklei? Dobra, jest ok. Czyli o tak na ogonek. Nie potrzebujemy kremu. I teraz łapki przyklejamy.
Sie.
Tak wciskamy, żeby trochę dotknęły właśnie tego kremu pod spodem.
Ta.
Nie, już nie trzeba posypki. O, kupa królika gotowa.
Mama.
Co robisz, Luna? Węża? To jest wąż? Wielkanocny wąż? Ona jak z Willy Wonka ma buzię całą w posypce. Masz cukierki na buzi?
Nie.
Co to jest?
Papa.
Łapa! Nowe słowo?
Mhm.
Mhm. Robimy trzeci rodzaj babeczki, czyli owieczki wielkanocne.
Papa.
I potrzebujemy czarnej masy cukrowej na buzię. W sumie to będzie tylko głowa owieczki, więc głowa z oczkami, a czarny i biały potrzebujemy, tak. I reszta owieczki to będzie krem. Dobra, to formujemy główkę owieczki. Ona wygląda w ogóle jak ta inspiracja z tej bajki. Te co owce takie z plasteliny. Nie, nie otwieraj tego. Wiesz, co Luna te owce z plasteliny czasami ogląda? Taka bajka.
Baranek Shaun.
To baranek Shaun? Dobra, to inspiracja z baranka Shauna? Dobra, chyba jest głowa. Na zdrówko. To chyba mamy taką głowę. I teraz tu oczy. Dobra, jest ucho. Taki noch. Duży nos, bo nie mamy mniejszej kulki.
Czekaj. Robimy wełnę owcy. Zrobimy taką puszystą owieczkę.
Two. Mhm.
Mhm.
Two.
O, tu pupu.
Mm.
Dobra, i wisienka na torcie, czyli głowa. Głaskasz owcę? A, zjadasz już ją. Ej, Łosiu! Co to jest?
D. D.
Ale tak jak zrobiłaś, tak.
D.
Jakie rogi ma owieczka? <laughs> Okej. Zjadłaby się? A tu prostsza wersja. No, to idź z tymi. Nie, nie, to zostaw. No, idź.
Tu.
Zjesz sobie z tatą. Także jak widzicie, babeczki są gotowe. Zajęło to sporo czasu, ale było warto. Więc dawajcie znać w komentarzach, która propozycja babeczki, ozdoby babeczki Wam się najbardziej podoba. No i tutaj mamy owieczki marchewkowe i tutaj maślane, także jaką bazę zrobicie, to już Wasza opcja. Kremy możecie sobie pozabarwiać, także dekoracja jest naprawdę misiowa. Widzicie, taki bardzo prosty, po prostu krem wyciśnięty, nawet w środku jego nie ma, więc jeszcze w międzyczasie dokończyłam krem i tak o sobie poozdabiam, więc subujcie, lajkujcie, komentujcie i dawajcie znać, co robimy next time. No i oczywiście,
Papa.
no i jak zawsze wszystkiego najlepszego w te święta wielkanocne i wszystko, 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 nie? No, Luna, idziesz się pożegnać? Także jak widzicie, Luna degustowała już całą babeczkę, jest brudna. Zaraz idziemy się myć, tak? I pokaż, która Ci się najbardziej podoba babeczka.
Mm. T.
A, czyli zwykła, bez posypki? Która jest najładniejsza?
T.
Wszystkie są ładne, tak? Luna najbardziej z babeczek lubi krem i posypkę.
Jaja.
I jaja. O.